Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Program Media bez wyboru. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl.
Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl.
Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Program Media bez wyboru. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl.
Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na www.polotv.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj.